Dobra. Witam wszystkich ponownie. Odnawiamy kanał chyba na YouTubie, ale powiem tak, że kanał już wydaje mi się, żeby nie był o Fortnite, a o czymś innym. Tak, więc no, o innych grach lepszych. Ja pójdę teraz na arenę się, na Creative'a się rozgrzać. Jestem totalnym gównem w tą grę. Nie grałem kilka miesięcy, więc nie wiem, czy robić różne odcinki z Fortnite'a, jakieś takie highlightsy, czy nie. No to nie wiem, czy to jest takie opłacalne. Więc jeszcze nie mam za bardzo pomysłu, co nagrywać. Chciałbym nagrywać piłkę nożną. Mam kamerkę GoPro i bym na przykład różne mecze, nie wiem, coś z kamerki GoPro nagrywał. Mam dwa winy w tym sezonie, trochę gra, trochę. O. Nie da się grać na takim pingu. Mam światłowód i zobaczcie, jaki to jest ping. Nie jest stabilny. 60 pingu na Creative, 70, 100, 115. No i to właśnie mówię o tym.
Ja tu leczę się na otwartej przestrzeni. Rozchodzę.